Zmianą w naszym życiu, jeśli chodzi o środowisko Mediacje.pl, po spotkaniu w Gdańsku, są <laughs> notoryczne wspomnienia i pogaduszki na ten temat i opracowane, można powiedzieć, takie zaproszenia dla wszystkich do udziału w naszych przedsięwzięciach. Widać, że staliśmy się kosmopolityczni, bo wędrujemy wciąż po naszym kochanym kraju. Wrocław, Kraków, Rzeszów, Gdańsk, Kołobrzeg, Poznań, jutro jedziemy Sandomierz, Białystok, także tych miejsc bardzo dużo.
Sandomierz, Białystok.
Minęła pandemia i to już na pewno możemy ogłosić. Akademia ADR i w ramach Akademii ADR Grażynka Lange, Dom Mediacji. Więc po pierwsze wychwalamy Dom Mediacji i Grażynka opowie, co w Domu Mediacji i na co w Domu Mediacji zapraszamy.
Zapraszamy w tym roku na wakacje z Domem Mediacji. Jest to nasze najnowsze dzieło, nasza propozycja dla Was, mediatorzy, nie tylko, ponieważ wiąże się to po pierwsze z pobytem w Domu Mediacji oraz zwiedzaniem Wrocławia, wysłuchaniem wykładów na temat mediacji, oczywiście według zapotrzebowania. Także te weekendy, które będziecie spędzać z nami w Domu Mediacji, będą dla Was niezapomniane. Nie zastanawiajcie się za długo, tylko przybywajcie. Serdecznie zapraszamy.
Lepszej okazji na Wrocław nie będzie, dlatego że <clears throat> oprócz Domu Mediacji, który jest bardzo przyjazny i tak naprawdę w takim miłym otoczeniu, gdzie rano, gdy wschodzi słońce, grzeje wprost do pokoiku i tego miejsca pracy, na tyłach w open space jest całkiem przyjemnie. Po południu się role odwracają, wtedy lepiej siedzieć sobie w kuchni, ale do ogródka zawsze warto pójść. Teraz już o ten ogródek bardzo dbamy, jak susza przyszła, to go podlewamy, jest pięknie. Grażynka dba o kwiaty, a oto kwiaty, które u nas są.
O, u nas są, proszę Was, różnego typu kwiatki. Ja sadziłam szałwie, sadziłam lilie, sadziłam, proszę Was, też posadziłam dąb, ale taki ziarenko, może wzejdzie, nawet trzy.
Nawet trzy.
Mamy rododendrony, mamy, proszę Was, goździki pachnące, mamy drzewka cisy, mamy i inne, mamy wisienkę, mamy milin amerykański, agresywny oczywiście, ale walczymy dzielnie.
O, ten to jest agresywny. No.
Mamy bluszcz, który ładnie się wspina na balkon i robi fajny cień. Także mamy naprawdę taki fajny, fajny mikroklimacik i nie będziecie o tutaj narażeni na jakichś wścibskich i tak dalej. Jest kameralna atmosfera.
<laughs> Atmosfera.
<clears throat> No i tak wyglądają dni. Generalnie teraz zapraszamy latem, bo dom jest do dyspozycji. Można przyjechać samodzielnie w parze, albo można wziąć jakiś zespół, jeżeli ktoś może być przyzwyczajony do takich turystycznych warunków. Duży open space na górze, pomieszczenie, gdzie można spędzić miło czas. Jest oczywiście kuchnia, całe zaplecze sanitarne, łazieneczka z prysznicem osobno. No i mamy oczywiście i balkon, i ogród, i jeszcze parking swój własny, a do tego jeszcze na miejscu barbera, czyli można się ostrzec, męski barber wprawdzie. Niedaleko nas Partynice, wspaniałe tory wyścigów konnych Wrocław. No i bardzo dobre połączenie do centrum miasta, a tam oczywiście najbardziej zachęcamy na rynek, Plac Solny, na pewno na Katedralną, Plac Wolności, tak, Plac Katedralny, ulica Katedralna, Plac Katedralny i Ostrów Tumski 100%, plus oczywiście Hotel Tumski i tam Stary Młyn.
Na Wolności też, Plac na Wolności.
Wszystkie mosty wrocławskie bardzo malownicze, no i oczywiście dalej Hala Ludowa i obok z pergolą, z parkiem japońskim, z ogrodem japońskim, no i oczywiście zoo całkiem niedaleko, a jeszcze ciut dalej czasoprzestrzeń Roberta Drogosia i tam w starej zajezdni bardzo dużo różnych przedsięwzięć.
Z fontanną, zoo.
Wrocław kwitnie, rozwija się i dużo ludzi przyjeżdża, jest miastem bardzo pogodnym, radosnym, no tak jak Kraków zresztą, do którego też zapraszam, ale to właśnie.
O, tak, tak, tak.
I to jest nasz dom mediacji, zapraszam, można przyjechać do nas na dzień, na weekend, a po sezonie na pewno też będziemy bardzo otwarci na to. Jasne, że to jest najbardziej oferta dla mediatorów, bo kochamy mediację, wszyscy jesteśmy zaczarowani,
Na M.
a nie każdy sobie myśli, co to M jest. I jeszcze do tego mamy rozpisane już dni w tygodniu w oparciu o te nasze dotychczasowe spotkania, ale przy okazji superwizji naszym najważniejszym produktem będzie takie, można powiedzieć, indywidualne wsparcie dla mediatorów i indywidualnych wsparciach w ich indywidualnej pracy. Stąd nie tylko te spotkania, ale również indywidualna pomoc, ale reaktywujemy warsztaty doskonalące superwizyjne z 2016-2017 roku, kiedy naprawdę najbardziej pojeździliśmy po Polsce i wzmocniliśmy nasze centra związane z Fundacją Unia Regionalnych Centrów Mediacji. Takie są wtorki.